To jest historia uczelni. 70 lat dla niektórych uczelni w dawnej przeszłości, a nawet i w naszych czasach. To był okres długi, a często bardzo krótki, gdy chodzi o istnienie. Ta uczelnia, w której jesteśmy obecnie, w 1946 roku miała tylko 3 sekcje. To może było jakieś 100-120 studentów i kadra nauczająca. I świetne plany pedagogiczne kształcenia nauczycieli dla potrzeb kraju, który był kompletnie zbity, zdemolowany, można powiedzieć okaleczony pod każdym względem wojną.
To była maleńka uczelnia. Przecież na początku ja przyszedłem w piątym roku istnienia uczelni. Byłem studentem tej uczelni i tak przez cały czas właściwie towarzyszyłem temu, jak się to wszystko zmieniało.
Rozpocząłem studia historyczne w 1957 roku i wtedy uczelnia była malutka. My zajęcia mieliśmy na Straszyckiego 22, to był mały budynek. Teraz mamy tych budynków kilkanaście, także jest niesamowicie duża uczelnia. To zawsze, kiedy przechodzę tutaj, to przypominam sobie, kiedy rozpoczynaliśmy tutaj, kiedy były pierwsze wykopy, kiedy był jeszcze rektor, pan profesor Danek, kiedy rozpoczynało się tutaj rozpoczynała się praca nad tą budynkiem. Nie zdawałem sobie sprawy, że kiedyś będzie taka wielka tutaj uczelnia, że będzie to taki kampus uczelniany.
Uniwersytet Pedagogiczny imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie jest obecnie najstarszą w Polsce uczelnią kształcącą nauczycieli i wychowawców.
A wczoraj piękny koncert, który był w Teatrze Słowackiego, to ja myślę, że wiele uczelni by chciało mieć taki chór i taką orkiestrę symfoniczną, jaką my mamy. Od małej orkiestry kameralnej została stworzona w tej chwili, nie wiem, czy nie największa w Krakowie orkiestra symfoniczna, licząca około 50 osób, potrafiąca zagrać już wszystko. Kilka miesięcy temu spotkaliśmy się z panią dyrygent i usłyszałem, że orkiestra dojrzała do tego, żeby podjąć najbardziej skomplikowane pomysły, że jest przygotowana do zagrania najtrudniejszych utworów. To, prawdę powiedziawszy, popatrzyłem z pewnym niedowierzeniem, ale to, co wczoraj usłyszałem, to ja myślę, przerosło nie tylko moje oczekiwania. Po prostu mamy profesjonalną orkiestrę symfoniczną, która niczym nie ustępuje orkiestrom zawodowym i z tego powinniśmy być dumni.
Dzisiaj jestem naprawdę niezwykle dumna i szczęśliwa, że w tym pięknym jubileuszu 70-lecia Uniwersytetu Pedagogicznego mogłam zaprezentować, niejako pochwalić się całą tą pracą, której poświęciłam się przez ostatnie 5 lat. Orkiestra generalnie ma 10 lat, ja ją przejęłam w 2011 roku z 5 osobami, także tak naprawdę zaczęło się budowanie od samego początku tego składu, na początku w ogóle smyczkowego, nie było wiolonczel, nie było altówek, potem był mały skład symfoniczny, teraz jest faktycznie pełnoformatowa orkiestra symfoniczna. Myślę, że to jest nie tylko historia moja na całe życie, ale jest to na pewno historia też tych wszystkich studentów, którzy z tak wielką pasją w tej orkiestrze uczestniczą. To jest historia uniwersytetu, która na pewno będzie nas pamiętała i mam nadzieję, że to też wywiera ogromny wpływ na całe środowisko krakowskie i wszystkich uczelni, bo podkreślam, że jesteśmy jedyną pełnoformatową orkiestrą symfoniczną działającą w Polsce.
Ośmieliłem się kiedyś powiedzieć tak, że zastanawiałem się, czy tego jubileuszu nie uczcić 70 utworami. Akurat tak się złożyło, że ten pomysł był trochę <laughs> pomysłem niebezpiecznym i bardzo na wyrost, ale udało się pójść w kierunku może nawet więcej niż 70 wykonawców. I to jest rzeczywiście taka myśl przewodnia, która gdzieś tam pewnie trochę też mobilizowała do takiego działania, jakiego dziś byliśmy świadkami.
Profesor Korzeniowski, Adam Korzeniowski, już mi obiecał, że jak skończy swoją kadencję prorektorską w Akademii Muzycznej, to przede wszystkim skupi się na naszym chórze. On po prostu chce się tu realizować, bo widzi ogromną satysfakcję, jaką mu to daje.
Podchodzę do tego przez pryzmat trochę własnej pracy zawodowej, którą akurat tak się składa, że też gdzieś tam w okrągłą rocznicę daje się spiąć. 30 lat pracy mojej zawodowej też było, właściwie też miało okazję odbyć się i miałem okazję świętować to właśnie między innymi na Uniwersytecie Pedagogicznym. To jest jakby jedna sprawa. Waga tego to jest waga wcale nieprzeciętna, to jest waga, nawet bym powiedział, że bardzo, bardzo duża. Wspomniałem wcześniej, że nauczycielem akademickim jestem od 20 lat na tej uczelni i to jest z jednej strony inspiracja, z drugiej strony ciągłe poszukiwanie, jeszcze z innej perspektywy na to patrzeć, ciągłe, powiedziałbym, samo takie doskonalenie się też przy okazji i tak dalej. Waga jest duża.
Ja jestem zbudowany taką postawą profesora Korzeniowskiego i nic nie będzie stało na przeszkodzie, żebyśmy współpracowali bardzo dobrze, żeby ten chór naprawdę był jeszcze wspanialszy. On już jest wspaniały, ale wierzę, że to będzie perełka. Wzruszyło mnie bez wątpienia to, że ja musiałem stanąć dzisiaj po raz pierwszy prowadzić Senat i to w 70-lecie, uroczysty Senat. To bez wątpienia było wzruszające, ale też dopingujące. Na pewno momentem, kiedy czułem się z jednej strony skrępowany, ale z drugiej strony ogromnie wzruszony, to kiedy wręczałem medale zasłużone dla Uniwersytetu Pedagogicznego byłym rektorom. Rektorowi Faronowi, który jak przychodziłem do pracy, był rektorem. Profesorowi Mosznerowi, jak byłem asystentem, on był rektorem. Profesorowi Żalińskiemu, koledze z Od czasu, jak tylko tutaj pracuję, rektorowi Kirykowi, który był pewnym wzorcem naukowym dla mnie, kiedy rozpoczynałem swoją karierę naukową. To jest coś, co się zapamięta na całe życie, że stanąłem w takiej sytuacji, gdzie mogłem tym osobom, które budowały tą uczelnię i które ja pamiętam od czasów asystenckich, dziękować za to w imieniu Senatu, że to oni przyczynili się do dzisiejszego święta, tego 70-lecia, które obchodzimy w dobrej kondycji, w dobrym stanie. Bez wątpienia wzruszyło mnie to, że była pełna sala.
Ale chciałoby się, by ta uczelnia zdobyła się na profil własny. Tak jak próbuje to od wielu lat. Tak jak myśleli ci, którzy ją zakładali. Żeby była uniwersytetem pedagogicznym, gdzie pedagogika jest królową poszczególnych kierunków kształcenia.
Uczelnia nasza nie tylko kształci nauczycieli, ale również i dokształca tych nauczycieli, którzy już wcześniej zdobyli takie uprawnienia nauczycielskie oraz tworzy specjalne programy. Także jest tutaj siła uczelni nie tylko w kadrze, ale także i w absolwentach, bo początkowo była to uczelnia tylko ściśle pedagogiczna. Z czasem otwierały się inne kierunki, nie tylko pedagogiczne, ale również ogólnohumanistyczne, a także techniczne. Teraz uczelnia ta ma pełne spektrum, ale główny nacisk położony jest jednak na kształcenie nauczycieli.
No, tylu budynków, które powstały w ostatnich latach za kadencji, czterech kadencji rektora Michała Śliwy, no to można sobie tylko pomarzyć, żeby wybudować. Teraz trzeba po prostu dbać, żeby te budynki dobrze służyły społeczności uczelnianej, żeby w tych budynkach byli dobrze kształceni studenci, żebyśmy dobrych studentów rekrutowali. To jest uniwersytet w tej chwili na miarę XXI wieku. Za 70 lat uczelnia będzie pewnie zupełnie inna.
Trudno dzisiaj to przewidzieć, jaka będzie uczelnia za 70 lat, bo zmienia się świat, zmienia się otoczenie, są inne wyzwania cywilizacyjne. Chciałbym, żeby uczelnia dalej wykonywała swoją misję, w którą przez te 70 lat była wpisana, żeby kształciła nauczycieli, ale żeby kształciła nauczycieli jeszcze lepiej, jak robi to obecnie, żeby kształciła nauczycieli dla tych wyzwań za 70 lat. I tu pytanie, jaki będzie wtedy nauczyciel?
Myślę, że to, co nazywamy uczelnią, tworzą wszyscy, łącznie z pokoleniami studentów, którzy pamiętają, skąd wyszli i utrzymują kontakty prawie do dzisiaj z nami. I to moim zdaniem jest chyba najistotniejsze.
Całe moje życie w gruncie rzeczy z tą uczelnią się wiązało. W tej chwili trochę mi żal, że już jestem poza.
Ta uczelnia to jest moje życie. Ja tego nigdy nie ukrywałem i nie ukrywam. Ja tu się realizowałem i zrealizuję chyba do końca.